Cześć! W dzisiejszej lekcji opowiem Wam, w jaki sposób kalibrować system wizyjny OpenMV razem z robotem edukacyjnym Astorino. Statyw z kamerą montujemy przy pomocy dwóch śrub do płyty. Musimy odpowiednio dostosować miejsce przymocowania stelaża do obszaru, w którym będziemy szukać elementu. Podłączamy się do kamery przy pomocy kabla USB. Drugą końcówkę wpinamy do komputera. Przewód do komunikacji między robotem a kamerą podłączamy do odpowiedniego gniazda w robocie. Gniazdo portu kamery znajduje się w płycie głównej pod płytką. Należy zamontować je tak jak na rysunku. Druga końcówka gniazda do komunikacji zamontowana jest na stałe w kamerze. Dodatkowo mamy możliwość podłączenia okrągłego oświetlenia LED i podłączenia go za pomocą zasilacza. W naszym przypadku nie będziemy tego używać. Kamera OpenMV ma za zadanie wykrywać obiekty w swoim polu widzenia, a następnie przeliczać środki tych obiektów w pikselach na milimetry w polu roboczym robota. Tego rodzaju kamery mogą wykrywać różne obiekty, takie jak prostokąty, okręgi, mogą również wykrywać twarz, śledzić nasze oczy, śledzić jakiś obiekt, wykrywać kody QR czy kody kreskowe. Mogą również nagrywać wideo oraz wykonywać kadry, wykonywać zdjęcia. Najważniejszym aspektem przy pracy z kamerą jest dostosowanie jej kalibracji do oświetlenia, w którym się znajduje. Teraz właśnie przejdziemy do kalibracji kamery. Pokażę Wam środowisko, w jaki sposób skonfigurować odpowiednie zmienne. Do kalibracji kamery niezbędne jest zainstalowanie środowiska OpenMV IDE, które znajduje się na stronie producenta. Kiedy mamy już pobrane środowisko, możemy je otworzyć. W celu łatwiejszego dobrania parametrów należy skorzystać z programu kalibracyjnego, który na bieżąco wyświetla współrzędne wykrywanych obiektów oraz umożliwia ciągły podgląd widoku kamery. W programie Kalibracja widzimy kod napisany w języku Python. Dla początkujących programistów może być on mało zrozumiały, jednak zapewniam, że nie jest niezbędne opanowanie całego kodu, aby aplikacja mogła działać.
Naszym zadaniem będzie dostosowanie parametrów tylko w kilku pierwszych akapitach kodu. Znajdują się one w tym miejscu. Teraz możemy przystąpić do pracy. Wyznaczamy wymiary i położenie badanego obiektu. Pierwsze cztery parametry pokazują nam część widoku kamery. Współczynnik W podłoga X jest to parametr X górnego lewego rogu widoku kamery. Współczynnik W podłoga Y jest to współczynnik Y lewego górnego rogu widoku kamery. Kolejne dwa parametry oznaczają szerokość oraz wysokość analizowanego obrazu. Aby łatwiej było nam wyznaczyć te parametry, polecam wyzerować na początku parametr WX oraz WY widoku kamery. Teraz możemy połączyć się razem z kamerą, wciskając lewy dolny róg z przyciskiem Connect. Następnie wystarczy wcisnąć przycisk Play znajdujący się pod spodem. Widzimy, że widok kamery zmienił swoje parametry. Teraz możemy ręcznie zweryfikować, o ile chcemy przesunąć nasz parametr X oraz Y. Na przykład możemy zmienić to na 20 oraz 30. Aby ponownie zobaczyć aktualny widok, wystarczy kliknąć Stop oraz Play. Widzimy, że jeszcze trochę nam brakuje, więc dokonujemy dalszej kalibracji. Kiedy znaleźliśmy już lewy górny róg, od którego chcielibyśmy analizować nasz obiekt, możemy dobrać teraz szerokość oraz wysokość kadru. Ok, myślę, że ten analizowany obszar jest wystarczający. Widzimy zarówno naszą białą planszę, kawałek płyty oraz obiekt, którego poszukujemy. Kolejnym weryfikowanym przez nas parametrem jest korekcja rybiego oka kamery. Trzeba zwrócić uwagę, aby nie ustawiać zbyt wysokich parametrów. Przykładowo dla parametru 0,8 widzimy duże zniekształcenia na rogach kartki. Teraz zmniejszymy ten parametr, abyśmy zobaczyli równe obrzeża kartki.
Oczywiście dostosowanie tego parametru będzie subiektywne w zależności od danego użytkownika. Teraz przyszedł czas na skonfigurowanie współrzędnych pikseli analizowanego obrazu. W programie, najeżdżając na jeden z rogów kartki oraz klikając w to miejsce, podświetla nam się jeden z pikseli. W tym momencie możemy spisać parametry x i y i wpisać je w pierwszy nawias. W tej kalibracji bardzo ważna jest kolejność wpisywanych parametrów. Należy zacząć od lewego górnego rogu i poruszać się z kolejnymi rogami w odwrotnej kolejności do ruchu wskazówek zegara. Tak więc wpisuję pierwszy parametr, gdzie x to 22, a y 15. Następnie przechodzę do kolejnego rogu. Tym razem x to 18, a y to 291. Takie same czynności wykonuję dla pozostałych dwóch rogów. W kolejnym wierszu wpiszemy fizyczne współrzędne punktów, dojeżdżając do poszczególnych rogów przy pomocy robota. Teraz przejdziemy do włączenia robota oraz ręcznej kalibracji punktów. Otwieramy środowisko Astorino. Polecam Wam w zakładce pozycji domowej oraz Tool zmienić konfigurację zerowanie robota. Z tego względu, że kamera znajduje się w obszarze bliskim do domyślnego zerowania robota, polecam Wam ręcznie ustawić kalibrację zerowania. W zakładce Pozycja domowa oraz Tool wybieramy zakładkę Kolejność zerowania oraz zmieniamy z konfiguracji Default na Manual. Z tego miejsca możemy zmienić zerowanie pierwszego złącza, aby nie jechał on do pozycji zerowej. Kolejność zerowania poszczególnych osi pozostaje taka sama. Przyciskamy Save, OK i teraz możemy rozpocząć włączanie napędów oraz zerowanie.
Teraz zobaczymy, że robot na pierwszej osi będzie zerował się w inny sposób niż domyślny. Nie będzie szukał miejsca zerowego. Pozostałe osie zerują się w domyślny sposób, także finalnym widokiem robota będzie świeca. Po udanym zerowaniu możemy zmienić jego pozycję domową, aby również bezpiecznie poruszać się w obszarze kamery. W tym celu przechodzimy do zakładki Jog. Zmieniamy tryb na Joint, czyli na poruszanie się w układzie złączowym i dostosowujemy poszczególne osie do pozycji domowej. Należy pamiętać, aby zmienić tryb pracy na Teach. W zakładce Pozycja domowa możemy wybrać ustawienia ręczne. Teraz poszczególne parametry złącz wystarczy przepisać z widoku Jog. Ja już miałam wcześniej wyliczoną pozycję domową, więc nie muszę tego wykonywać. Teraz, poruszając się robotem ręcznie w dowolny inny sposób, za każdym razem mogę wrócić do pozycji domowej. Teraz możemy wrócić do kalibracji parametrów w środowisku OpenMV IDE. Podobnie jak w przypadku kalibracji pikseli, dojeżdżamy robotem do lewego górnego rogu obszaru. Aby być bardziej precyzyjnym, pomogę sobie dodatkowym elementem wydrukowanym na drukarce, który ma zaostrzoną końcówkę. Montuję tą końcówkę w chwytaku robota. Wiedząc, że chwytak robota wysterowuje się wyjściem pierwszym, załączam to wyjście. Teraz mogę w bardziej precyzyjny sposób dojechać do rogu kartki. Teraz wpisuję parametry X i Y po dojechaniu do pierwszego rogu. Bardzo ważne jest, aby rogi, które wpisywałam początkowo ze środowiska, pokrywały się z fizycznymi rogami, do których robot dojeżdża.
Teraz przejeżdżam do kolejnego rogu oraz wpisuję parametry X i Y tego właśnie rogu. Aby łatwiej było mi dojechać do jednego z punktów, mogę zmniejszyć prędkość ruchu. Mając spisany każdy z parametrów, mogę odjechać robotem do pozycji domowej. Teraz już nie będę potrzebowała zaostrzonej końcówki, więc mogę ją wyjąć z chwytaka. Myślę, że najtrudniejszym parametrem do ustalenia jest odpowiednia skala szarości. Znajduje się ona w wierszu 18. W tym momencie widzimy w kadrze kamery, że wychwytuje ona mnóstwo różnych obiektów. Widać duże zakłócenia. Metodą prób i błędów, dostosowując się do środowiska, w którym się znajdujemy, mam tu na myśli oświetlenie, musimy zmienić te parametry.
Będę przesuwała się co 10 zmiennych, począwszy od zera. Za każdym razem stopuję program oraz ponownie go załączam. Zauważyłam, że blisko parametrów 10 i 20 obiekt jest zauważalny, jednak ma również bardzo duże zakłócenia. Postaram się teraz popracować nad szerokością zakresu, który sprawdzam, aby zmniejszyć te zakłócenia. Zwiększając skalę do 30, widzę, że obiekt jest już odpowiednio wychwytywany. Przesuwając kostkę, mogę zauważyć, że nadal jest ona znajdywana przez kamerę. W kolejnych wierszach mamy offsety parametru x, parametru y oraz kąta. W tym momencie nie wiemy, czy mamy jakiś błąd, więc pozostawiamy je w wartościach zerowych. Mając tak skonfigurowaną kalibrację, możemy przejść do programu wykrywania obiektów. Podobnie jak program kalibracja, napisany jest on w języku Python i ma za zadanie odpowiednio skomunikować się razem z robotem. Kopiujemy zmienne z kalibracji oraz wklejamy je do programu wykrywania obiektów. Pod komentarzem kalibracji widzimy parametry komunikacji. Możemy je zmienić, jednak polecam zostawić te domyślne. Poniżej widzimy kod, który przelicza piksele widoczne przez kamerę na milimetry, aby robot wiedział, w jaki sposób dojechać do obiektu, który kamera wykryła. Dalej przedstawioną mamy komunikację po UARcie. Teraz możemy zapisać program wykrywania obiektów do kamery. W tym celu klikamy na klawiaturze Ctrl S oraz w zakładce Tools wybieramy otwarty skrypt jako główny w kamerze.
Klikamy tak. Dzięki temu nie będziemy musieli za każdym razem podłączać się do komputera oraz kamery. Wystarczy tylko zasilić kamerę przy pomocy zasilacza. Po zapisaniu Tools jako główny program w Save Script to OpenMV Cam zatrzymujemy aktualny program na kamerze i załączamy program wykrywania obiektu. W tym momencie możemy przejść do środowiska Astorino oraz otworzyć program Wizja. W tym programie odbieramy parametry ze zmiennej temp za pomocą UART-u i w ten sposób znamy aktualną wartość x, wartość y oraz przesunięcie kątowe. Możemy dostosować odpowiednio wysokość, na którą robot podjedzie, oraz przesunięcia kątowe. Włączamy program Wizja. W pierwszej podświetlonej linijce widzimy, że program czeka na sygnał wewnętrzny. Aby załączyć ten sygnał, przechodzimy do zakładki Ustawienia systemowe i załączamy pierwszy sygnał wewnętrzny. Teraz możemy załączyć program Wizja. Testowo możemy zwiększyć wartość Z, aby nie uderzyć w element, który pobieramy. Będąc w trybie Teach, możemy wgrać program na robota. Zwiększamy prędkość do 5 i załączamy program. Po pierwszym teście widzimy lekkie przesunięcie w stosunku do obiektu, który wykrywamy. Sprawdzimy ponownie. Załączamy sygnał wewnętrzny i zatrzymujemy cały program. Teraz ponownie możemy przejść do środowiska OpenMV IDE. Widzimy, że musimy przesunąć się lekko w osi Y.
Zmieniam parametr off podłoga Y na 5. Zapisuję program oraz ponownie wgrywam go jako skrypt główny. Zatrzymuję program oraz ponownie go załączam. Teraz możemy przetestować, zmniejszając oś Z, czy uda nam się uchwycić element. Wgrywamy program oraz klikamy przycisk Play. Załączamy sygnał wewnętrzny. Warto mieć wtedy rękę na stopie. Widzimy, że musimy jeszcze lekko przesunąć się w osi Y. Możemy teraz przetestować działanie systemu wizyjnego, odkładając kostkę w inne miejsce. Załączamy sygnał wewnętrzny i widzimy, że robot odpowiednio dostosowuje swoją trajektorię do elementu, który szuka. Ostatecznie zmieniliśmy wartość offsetu w X na 10, w Y na minus 8. Możemy również ustawić element pod kątem. Dalej oczywiście możemy odkładać element w dowolne miejsce. Tu jest tylko pokazane samo pobranie i zrzucenie elementu. To by było na tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie do konfiguracji systemu wizyjnego. Zapraszam Was do kolejnej lekcji.